Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z takim tematem, o który prosiłyście na Instagramie. Mianowicie, jak udało nam się odstawić Mańkę od karmienia piersią. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Wyliczyłam, że podarowałam mojemu dziecku przez ten czas naszej przygody drogi mlecznej 550 litrów mleka. Oczywiście jest to w przybliżeniu. Nie wiem, ile mleka wylądowało w pieluchę podczas naszych początków i hiperlaktacji, ponieważ nasza droga mleczna wcale nie była taka łatwa i prosta, była bardzo wyboista i naprawdę to, że ja się nie poddałam, to jest cud i chyba zawdzięczam to trochę temu, że ta walka, którą stoczyliśmy o Mańkę i te lata walki z niepłodnością jakby nauczyły mnie trochę tej wytrwałości i tego, żeby się nie poddawać. No i tak, i przetrwaliśmy te najgorsze chwile z hiperlaktacją, te najgorsze chwile, które były związane ze wzmożonym napięciem mięśniowym Mańki. To, że ona jadła tylko i wyłącznie w pozycji leżącej, na boku, więc wszyscy, którzy mówili super fajnie, karmisz piersią, możesz karmić wszędzie, no w naszym przypadku to się nie sprawdziło, zresztą jak wiele, wiele komentarzy i rad innych osób. Jeśli mówimy o odstawianiu od karmienia piersią, to musimy sobie zdawać sprawę, że ten proces rozpoczyna się sam w momencie, kiedy zaczynamy zastępować każde karmienie piersią jakimś posiłkiem. Czyli tak naprawdę, jeżeli zaczynamy rozszerzać dietę naszego dziecka w wieku 6 miesięcy i zaczynamy zastępować posiłek z piersi stałym posiłkiem, to już zaczynamy odstawiać dziecko od piersi. No i u nas zaczęło się właśnie, kiedy Mania miała 6 miesięcy i zaczęliśmy już eliminować tą liczbę karmień w ciągu doby, zastępując je posiłkami. Oczywiście przez pierwszy rok Mania dostawała mleko z piersi na żądanie, tak jak to jest zalecane, ale później z każdym miesiącem jadła więcej i z każdym miesiącem piła tego mleka mniej.
Oczywiście zdarzały się takie sytuacje, kiedy choroba nas dopadała, bądź ząbkowanie, kiedy zamieniała się znowu w takiego noworodzia i wisiała na piersi więcej, ale generalnie już przez ostatnie miesiące mieliśmy takie 3 stałe karmienia. Jadła nad ranem, jadła po moim powrocie z pracy i jadła przed spaniem. Także tych karmień nie było wcale aż tak bardzo, bardzo dużo w ciągu doby. I tutaj takie padnie troszeczkę kontrowersyjne hasło, ponieważ Mania nie jadła w nocy mleka, Mania nie wisiała jakby na piersi przy każdym przebudzeniu, nie spała z nami. Mania śpi w swoim łóżeczku i jest to związane z tym, że my nauczyliśmy Manię zasypiać samodzielnie, ale nie zostawiamy Mani w łóżeczku samej, w pokoju samej. My obraliśmy jakby taką swoją metodę usypiania jej, więc zanim Mania uśnie, ktoś zawsze jest w pokoju i ona sobie usypia sama w łóżeczku, ale przy naszej obecności. Niemniej jednak w nocy Mania już nie jadła. Fakt jest taki, że był czas, że ona w ogóle nie piła mleka w nocy, ale przez ostatnie 2 miesiące przed odstawieniem Mani od piersi, ja już byłam tak zmęczona jej wczesnymi pobudkami, że ona dostawała mleko nad ranem około godziny 4:30, 5 i ona sobie jeszcze dosypiała, więc takie, wiecie, jakby przeciwnicy tej metody samodzielnego usypiania, którzy nazywają ją treningiem snu, no to nie jest tak do końca, że oczywiście stosując się stricte wytycznych, które są zalecane przez konsultantów snu, no to tak wygląda, że absolutnie żadnego mleka, dziecko najlepiej, żeby usypiało samo w pokoju bez obecności rodzica, ale słuchajcie, no każde dziecko jest inne i musimy pewne rzeczy dostosowywać do nas i do naszego malucha. Więc u nas jest jakby nasza indywidualna metoda usypiania, nasza indywidualna metoda radzenia sobie z takimi kryzysowymi sytuacjami i paradoksalnie przed samym odstawieniem Mańki od piersi ona zaczęła właśnie jeść nie po przebudzeniu, ale do spania, bo ja potem szłam do pracy i nie było mamy nad ranem, co też wydaje mi się troszeczkę nam ułatwiło sprawę. Ale dobra, jak to wyglądało? Czy udało się nam za pierwszym razem? Czy podejmowałam wcześniej próby? Słuchajcie, podejmowałam wcześniej próby, bo na przykład jeśli chodzi o to karmienie nadranne, poranne, ja oczywiście próbowałam ją dospać w jakiś inny sposób niż na piersi. No i to się nam nie udawało.
Ona finalnie musiała dostać tą pierś i żeby nie doprowadzać do eskalacji takiej histerii i płaczu, to faktycznie ja miegłam. Jeśli chodzi o karmienia w ciągu dnia, podejmowałam próbę taką, żeby wyeliminować na przykład to karmienie w środku dnia, żeby jadła więcej stałych posiłków. I skutkowało to tym, że budziła się więcej w nocy, więc to nie był tamten moment. Pamiętajmy, że odstawienie od piersi jest najłatwiejsze w cudzysłowie wtedy, kiedy dziecko wykazuje też oznaki gotowości na to, no i przede wszystkim mama, bo nie znam takiego przypadku u takiego maluszka, maluszka, gdzie dziecko nie zapyta ani razu o tą pierś, czy dziecko przy tym takim pierwszym stanowczym powiedzeniu nie, nie będzie płakać. I to jest trudne. No i u nas przyszedł taki moment, kiedy byli jeszcze moi teściowie, kiedy ja wiedziałam, że Mani nic nie dolega, jest zdrowa, nie idą nam zęby, jest stabilna sytuacja w domu, nie ma żadnych takich gwałtownych zmian. Jest wszystko jakby tak, jak być powinno według naszej rutyny. I wiedziałam, że za chwilę będzie inaczej, że za chwilę my lecimy do Polski, że za chwilę rozpoczynamy przedszkole, za chwilę zacznie się sezon jesienny, czyli przeziębienia, choroby, za chwilę zacznie się temat ząbkowania, bo czekamy jeszcze na ostatnie zęby piątki i za chwilę to nie będzie możliwe. Także doszłam do wniosku praktycznie z dnia na dzień, że to jest ten czas, ten moment i musimy podjąć tę próbę. Ja teraz przed naszym wyjazdem do Polski pracuję bardzo dużo, dodatkowo zastępuję szefa, więc jakby jestem tutaj odpowiedzialna za trochę więcej obowiązków niż moje, które i tak muszę wykonywać, więc pracuję dużo. I przyszedł jeden weekend taki wolny, pełen, czyli trzydniowy, kiedy ustaliłam ze wszystkimi domownikami, że mogą się nie wyspać, bo to jest ten dzień. To jest ten dzień, kiedy podejmuję próbę niepodania tej piersi nad ranem, więc może się to wiązać z płaczem. Jest to ten dzień, kiedy będziemy eliminować to pierwsze karmienie właśnie nadporanne, <laughs> tak nazwijmy to, bo chciałam to robić stopniowo, czyli tak co 2-3 dni jedno karmienie. No i oczywiście przyszedł ten moment. Ja zwarta, gotowa, pełna mobilizacji i konsekwencji, bo wiadomo, że tutaj trzeba naprawdę podjąć konsekwentną decyzję. Jeśli podejmujemy starania ku temu, żeby odstawić, to odstawiamy i nie można jakby ulec temu proszeniu dziecka o to mleko. No i wytrwałam. Mania popłakała trochę faktycznie, ale i tutaj znowu jakby wbrew tym poradom konsultantów snu, Mania oczywiście była na rękach, Mania była tulona, Mani śpiewałam, Mani dawałam na maksa tej bliskości i czułości, której ona mogłaby wtedy potrzebować. Znam wiele takich rad, że najlepiej, żeby mama zniknęła z domu i żeby mama jakby zleciła te pobudki poranne czy nocne tacie. No i wiecie, to jest łatwiejsze dla mamy, ale nie jest łatwiejsze dla dziecka. Jeżeli tata nie wstawał wcześniej do dziecka, a tutaj nagle zabieramy mu mleko i zabieramy mamę, no to to jest taki naprawdę turbo zmiana. Wiadomo, każdy powinien robić według swojego jakby, znając swoją sytuację, indywidualnie podejmując decyzję, ale dla mnie to nie było jakby dopuszczalne, żebym ja zostawiła Manię jeszcze w tym momencie bez mamy. Także wytrwałyśmy ten poranek. Był płacz, ale była też bliskość. No i słuchajcie, skoro powiedziałam jej, że mleka nie ma, ona nie zapytała przez cały dzień ani razu o pierś, mimo że mama była w domu. A zdarzało się tak, kiedy ja nie szłam do pracy, że Mania o to mleko prosiła częściej. No i tutaj nie zapytała ani razu, więc no nie proponowałam. Wieczorem faktycznie już czekała pod sypialnią naszą, gdzie zawsze według naszego rytuału dostawała mleko przed kąpaniem. No i ja zmiękłam, no bo była taka podjęta decyzja, że odstawiamy karmienia według, wiecie, metody małych kroków, więc zmiękłam, ale napiła się tylko z jednej piersi, powiedziała, że i poszła się kąpać. Ja nie proponowałam drugiej, no bo wiecie, jeżeli odstawiamy, no to już nie dajemy na siłę, żeby się najadła, bo ma już się w ogóle oduczać. Poszła się kąpać, położyła się spać i już. Tej nocy już się nie obudziła tak wcześnie na mleko. Obudziła się troszeczkę później. Ja poszłam do niej, wzięłam ją na ręce, przytuliłam, powiedziałam, że mleczka nie ma i już nie było płaczu.
Poszła spać dalej. Wzięła swoją ukochaną świnię, która jest u nas na topie do spania ostatnio i poszła dalej spać. Jak się obudziła, już o mleko nie zapytałam. W ciągu dnia, jak jej się przypomniało, to mówiłam, że mleka nie ma. Ona mówi, spoko, okej, mama. Wieczorem też nie zapytała już o mleko. I to był jeszcze ten moment, kiedy ja to przeżywałam całkiem spoko i cieszyłam się, że idzie nam tak gładko. Ale kiedy przyszedł wieczór i Mania usnęła bez karmienia i Mania usnęła bez tego naszego wcześniejszego rytuału, no to mamę zaczęły dopadać emocje, hormony i w ogóle. Poza tym zaczęłam już jakby odczuwać troszeczkę fizycznie brak tego karmienia. No i zaczęła się moja żałoba po karmieniu piersią, bo zaczęło do mnie docierać, że to już chyba faktycznie koniec i moje dziecko poradziło sobie z tym fantastycznie. I paradoksalnie było łatwo, bo poradziła sobie z tym świetnie, ale z drugiej strony było mi ciężko, bo jakby poczułam się taka trochę już mniej potrzebna i to mleko już mogło, nasza droga mleczna, wiedziałam, że się zakończy, ale wiedziałam też, że ona się może nigdy więcej nie powtórzyć, bo no wciąż nie wiadomo, czy kiedykolwiek Mania będzie miała rodzeństwo. I dzisiaj niebawem minie już miesiąc, odkąd się nie karmimy i już jest dla mnie to dużo łatwiejsze. Ten pierwszy tydzień był taki trudny, bo i fizycznie musiałam sobie poradzić z bolesnością i psychicznie było mi trudno, no bo trochę popłakałam sobie tymi wieczorami, ale z każdym dniem było łatwiej. Jak to zwykle bywa, większość tych momentów rodzicielskich, bo ja jestem zwolenniczką teorii, że rodzicielstwo, macierzyństwo składa się z momentów, momentów trudnych i momentów wspaniałych. Tak samo jak i z porodem, kiedy zapomina się o tym bólu i o tym wszystkim bardzo szybko, tak samo się zapomina o tych trudnych chwilach, które się przeżywa w pierwszym roku. I tak samo jest i teraz. Z każdym dniem jest coraz łatwiej. Ja teraz zaczynam coraz bardziej doceniać to, że mogę więcej. Wiecie, ja byłam przez półtora roku ponad, przez 19 miesięcy na diecie eliminacyjnej, kiedy nie mogłam jeść tego, na co miałam ochotę, kiedy nie mogłam wielu, wielu, wielu rzeczy, które lubię. I teraz zaczynam odkrywać na nowo to i trochę się czuję jak taki pies spuszczony z łańcucha i że mogę to, mogę to, mogę to. I trochę zaczynam się obawiać już o moją wagę, bo tak naprawdę bez ograniczeń próbuję wszystkiego, czego nie mogłam.
Więc za chwilę będę musiała trochę przystopować i hola hola, trzeba trochę wrócić na tory zdrowego, rozsądnego żywienia i myślenia. No niemniej jednak teraz korzystam i jest mi przez to troszeczkę łatwiej, bo wiecie, tą żałobę po karmieniu piersią zastępuję trochę teraz takim szaleństwem kulinarnym. No i tak, no wiecie, poszło nam naprawdę bardzo, bardzo, bardzo łatwo. Jeszcze tak o czym chciałam wspomnieć. Jeśli chodzi o tą fizyczną stronę poradzenia sobie z zakończeniem laktacji, no to u mnie obyło się bez tabletek i obyło się bez spalania pokarmu, jak to niektórzy nazywają potocznie. Wystarczyła kapusta. Chociaż czytałam, że teraz się nie zaleca tego przez to, że kapusty są nasycone jakimiś pestycydami, ale u mnie to podziałało. Po prostu zimna kapusta z lodówki rozbijana tłuczkiem, obkładanie biustu tą kapustą, plus odciąganie mleka pod prysznicem do uczucia ulgi i tak naprawdę 2 dni było po problemie, ale ja też nigdy się nie zmagałam z żadnym zapaleniem piersi, z żadnymi zastojami, także u mnie to poszło naprawdę bardzo gładko. No i co jeszcze? Przez to, że moja Mania jest alergiczką i przez to, że ja jak już wiedziałam, że ja się nie poddam i lecimy z tym tematem, zjadłam jajko i mleko wypiłam i wiedziałam, że wtedy już na pewno się nie poddam, bo no, alergeny w mleku mogą się utrzymywać dość długo, zależy od przypadku i ja po prostu bałabym się podać jej to mleko moje ze względu na jej alergię. Także pod tym względem mi było dużo łatwiej i wykorzystałam trochę to, że Mania jest alergiczką. Powiedziałam, że już po prostu nie mogę jej podać tego mleka. Wczoraj przebierałam się w łazience i Mania weszła. No i na widok mamy topless oczywiście krzyknęła niam. Powiedziałam jej, że nie ma. A ona powiedziała aha i poszła. Więc jeżeli jesteście na początku drogi odstawiania, no to A, konsekwencja i to musicie jakby poczuć, że to jest ten moment, że się nie poddajecie i chcecie w tym wytrwać. B, pamiętajcie, że każde dziecko jest inne i może być tak, że dzisiaj się Wam nie uda i czasami warto odpuścić, jeśli czujecie, że to jakby nie jest dobra chwila, a za tydzień może się udać. I tak samo było troszeczkę u nas, że te wcześniejsze próby tak jak opowiadałam Wam, no nie były skuteczne. A przyszedł ten moment, się udało i teraz mama może na przykład zjeść do kawy ciasto. Wcześniej nie mogła. Także mam nadzieję, że Wam się film podobał. Znowu trochę gadany, znowu z pracy, ale to mam taką chwilę teraz, żeby to nagrać. No i co? I lecę do pracy, a Wam życzę miłego dnia i trzymam kciuki, jeśli jesteście na początku tej drogi odstawiania od piersi. Trzymam kciuki, jeżeli jesteście na początku drogi laktacyjnej, bo to wcale nie jest takie proste. A nasza historia pokazuje, że no jeśli się przetrwa te trudne, trudne chwile, to potem naprawdę jest miło i fajnie i ja będę wspominać to z ogromnym sentymentem i uważam, że to było naprawdę piękne, co mogłam dać mojemu dziecku, ale też będę cały czas powtarzać, nieważne jak karmisz dziecko, nieważne, nie, nie, ja nie jestem za terrorem laktacyjnym, że mama, która karmi piersią, jest lepsza. Owszem, jestem dumna z siebie, ale lepsza nie jestem. Każda mama, która karmi swoje dziecko i dziecko jest najedzone, niezależnie od sposobu, jest super mamą.